Śmieci powinny być chyba w garażu jeszcze, nie ma co kupować nowych. Trzeba je znaleźć.
To Gdańska, Mariusz pomaga mi sprzątać.
No. Iwona nie wyrabia, więc zamiast jej kopa wysyłać, to pomogę.
Można zawsze kogoś wziąć do sprzątania, ale to kasa, kasa, kasa.
Ma, Iwona ma dość dobrą wymówkę. Za dużo preselków jadła i paluszków.
No, na bank. Dobra, wracamy do mojego chili. Wygląda tak. No nie wygląda to za bardzo zachęcająco, ale... Ale jest dobre, nie? Mariusz, lubimy chili.
No.
No. Dobra. No i tak, sofy poodsuwane. Że ja nie lubię tych sof. Stare badziewie. Tu jest lampa, nie? Mariusz z tego, z Ciucholandu.
No. Taka droga, droga.
Kupiliśmy trochę.
Za grosze się udało kupić.
Czekajcie, ale tu tak. Ona wygląda tak. Ten klosz, nie? Jest taki nie, nie za bardzo fajny. I ma te. Można tu zapalić i tu, nie?
To nie jest sklepu z dolara, tylko z tego, second handu takiego.
Boże, no, no tak, yy, Ciucholand taki.
No.
No, tylko że tutaj w Ciucholandzie możesz kupić właśnie e, lampy, komputery nawet, nie? Jakieś tam.
No, meble, takie sprzęty A G D, takie, takie pomniejsze rzeczy.
A tu? Tu są przegrana kasa. Przegrana kasa. Kurde. Ile na to poszło, nie, Mariusz? Trzeba to podliczyć.
No. Chyba.
Albo lepiej nie.
Ci wystawię rachunek później.
No, przegrana kasa. Kurde. A to jest... Y... Nie wiem, czy to jest jedna trzecia tego, co ja mam. Dosłownie, no nie wiem. Ale tego jest chyba niecałe pół kilograma. Tak bym powiedziała, albo nawet... No nie, może pół kilograma.
A jest więcej. W szufladzie jest więcej.
Wiem, wiem, że jest więcej, Mariusz. Akcja, my dalej, dalej sprzątamy. Znaczy Mariusz bardziej, ja...
Żartuję, sprzątam. Sprzątam, sprzątam.
Mariusz, co to kapie? Patrz.
A, to już pewnie zostawiłem na, na zewnątrz mopa, nie?
Nie.
Jak to nie?
Jakiego mopa? To jest... To. Fuj! No to...
No na zewnątrz. Po prostu trzeba zafolgować.
No to teraz jeszcze lepiej jest niż było. W ogóle pies jest zamknięty w klatce teraz, bo on będzie nam łazić, a będziemy myć jeszcze podłogę. Czyli tamto.
Czarna woda.
Mariusz, a jeszcze trzeba żaluzję, nie? Umyć.
Nie, właśnie nie.
Masakra. Masakra. Ja nie wiem. A właśnie rozmawialiśmy, jak tutaj właśnie w żłobku jest, że słuchajcie, mają takie wymagania, dość, że tyle kasy biorą. Ile oni biorą, Mariusz, miesięcznie nam?
Kurczę.
tysiąc trzysta dolarów za dwójkę dzieci.
tysiąc trzysta. I to jest jeden z tańszych żłobków.
No, jeden z tańszych.
Jeden z tańszych, nie?
To jeszcze mają życzenia jakieś, wiecie co, na zajęcia jakieś plastyczne czy coś, to każą przynosić. Ostatnio mieli taką listę, dali nam jakiś piasek kinetyczny, tak?
No, kinetyczny albo magiczny piasek.
No.
I spędziłem czterdzieści pięć minut chodząc tak dwa na godzinę, szukając, gdzie ten pieprzony piasek może być.
No. Bo robili, wiecie co, takie w wodzie, w butelce, w butelce zalewali wodą z tym zabarwiaczem, że taki tam na dole piasek, nie? Muszelki.
Po prostu beznadzieja, nie? Czekaj, ja światło wyłączę, bo...
No. A teraz y, też coś wymyślili. Co to? Mamy kupić co? Jakiś y, ring pool? Czy jak to się nazywa?
Jakieś e, krążki, krążki basenowe.
Krążki.
Jak ktoś wie, to jest krążek, co to jest krążek basenowy, to napiszcie w komentarzach, bo nikt nie... W żłobku też nie wiedzą, co to, co to jest krążek basenowy.
Ale wiecie co najbardziej wkurzające, bo biorą naprawdę dużo kasy, a nie umią za, zaoferować tym dzieciom, dać im po prostu nawet tych y, papierowych toreb. Pamiętasz?
E, w ogóle to był spis, spis rzeczy, jakie potrzeba było.
Nawet torby papierowe musieliśmy kupić.
E, I między innymi były jakieś trójkątne kredki z jakiejś firmy, która po prostu nie istnieje, ale musi być taka, nie inna. I trzeba było papier... E, dziesięć papierowych torb. Takie jak tam, nie wiem, można po prostu jakieś tam frytki kupić, czy jedzenie, albo nie wiem, w zoologicznym. Tylko że sęk w tym, że nie dało się ich kupić na sztuki nigdzie, ani na dziesiątki. E, znaleźliśmy sklep taki jeden, co sprzedawał w najmniejszych nominałach, to było pięćset worków.
Mm.
No to co ja zrobię, nie?
No.
Właśnie powiedziałem. I oni też tam napisali, że, że chętnie, chętnie wezmą donację. Ja mówię, jak ja mam kupić pięćset, to ja im dam tylko dziesięć, a te pozostałe czterysta dziewięćdziesiąt to ja tam zewrę na schodach, żeby tylko nie dostali tego.
No. Ale takie żłopy, nie? Takie... To coraz więcej.
No, w ogóle.
Dość, że tyle kasy biorą, a słuchajcie, to jeszcze nie, nie jest ten, jest jeszcze jeden knif. On, ten żłobek jest taki katolicki.
A, żłobek należy do kościoła jakiegoś katolickiego, tylko to nie jest katolicki, on ma tego...
No. Nie, oni tam się normalnie cały czas śpiewają, aleluja.
A nie mam pojęcia, on tam...
Aleluja, przecież ci dzieci ostatnio modliły się po angielsku, kurde.
No, Baby Jesus, że dzieciątko Jezus! <laughs> No, ale mniejsza z tym, nie?
No, ale y, co? Tym opiekunkom, tym nauczycielom to
A.
nie dają za dużo, nie?
E, opiekunki dostają grosze.
Ubez- bez ubezpieczenia, nie?
Bez ubezpieczenia, bez jakichś tam innych rzeczy. I te, e, my musimy płacić e, za dziecko bez względu, czy są święta, czy są wolne.
Katolicki.
Na przykład przez święta ile dzieci były? Może półtora tygodnia w żłobku?
Tak, bo normalnie po no, dwadzieścia dni to chyba było wolne.
My płaciliśmy za cały miesiąc. Hej!
No.
Czyli te sześćset dolarów my po prostu, Mariusz, daliśmy im za darmo, za nic.
No.
Za to, że dziecko, dzieci były u nas w domu.
No tak.
No ja to kiedyś właśnie wspominałam o tym. Dobra. Dobra, cięcie. Mała przerwa. Patrzyłam co w lodówce. Robiłam kiedyś taką mielonkę, wiecie co? A, ten. Co tam? Z wieprzowiny chyba, nie?
No taka pseudoturystyczna.
Wieprzową, no. Yy, z tym. I tutaj jest taka, wiadomo, tu jest tłuszcz. Ja to wekowałam. Yy, I tutaj taka, wiecie, w po brze- o brzegach taka galaretka, nie? I co, niby na trzy miesiące mamy to dłużej, nie? Mariusz?
No, półtora roku jak nic.
Nie.
<laughs>
Nie, nie no, co ty? Nie cały rok mamy to.
No, okej.
Ale się nic z tym nie dzieje.
No nie, bo to w lodówce jest i to jest...
Cały czas.
To jest e, pasteryzowane w sumie, nie?
Miałam... No tak. Yy, no i dużo czosnku było w tym też, nie? I pieprzu. No. Dobra, ja nie wiem, trzeba dalej sprzątać już. Tragedia. Kurde, nie mam siły. Dobrze, że Mariusz mi pomaga, bo no, normalnie byłoby kiepsko. Słuchajcie, chciałam wam pokazać taką, a nie wiem, może znacie taką a, szczotkę do mycia też. Właśnie to kupiłam, wiecie co, do butelek. A, to jest dobre też tutaj ta końcówka, y, myjemy te smoczki od wewnątrz. Ale powiem wam, później ta szczotka się przydaje do innych też rzeczy. E, coś wyszorować, inne jakieś butelki czy coś. E, niekoniecznie to musi być właśnie do tego, e, do butelek dla dziecka. I powiem wam, że zdecydowałam się na ten stojak do butelek ostatnio, bo tragedia. E, słuchajcie, taka głupota. E, po co ostatnie dziecko kupować jakieś rzeczy, nie? Ale ja już dostawałam świra, pamiętam, jak te butelki mi latały po myciu, potem to trzeba jeszcze dezynfekować. I normalnie ten stojaczek kosztował siedem dolarów coś chyba. To był najtańszy. Oczywiście są lepsze. Można kupić nawet za trzydzieści czy pięćdziesiąt dolarów. No ale co? Trzecie dziecko to liczmy się z groszem, nie? Trochę. No i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Ehm, ja mam do Was prośbę, jakbyście mi właśnie dali jakieś, wiecie co, e, propozycje imion dla dziewczynek, e, bo ja jestem w czarnej dziurze. E, m, dla pierwszej córki, wiecie co, było to przyjemne wybieranie imię. Dla, dziew- dla dziewczynki, nie? To było coś przyjemnego. Później, e, no, druga dziewczynka, no to już tak, wiecie co, ciężej. A teraz to praktycznie to wszystko jakoś, nie umiem się w ogóle zdecydować nawet na jedno imię. Em, na razie zakładamy Oliwia, ale wiecie co, dajcie mi jakieś propozycje i ja, ja bym chciała właśnie, em, Takie bardziej polskie, wiecie. Takie polskie, takie, żeby było uniwersalne, żeby te tutaj, y, te głąby amerykańskie też umieli to wypowiedzieć. Bo na przykład moje imię to nie czytają Iwona, tylko Iwona, nie? No bo tam jest W, a W to się czyta jako W. No i to brzmi <laughs> bardzo dziwnie. E, tak samo Maja, oni zaczęli tutaj wołać Ma, Maja, Ma, Madzia, Madzia, Maha. Nie, nie wiedzieli, jak to przeczytać, nie? Maja, Maja, no bo jest napisane po polsku oczywiście. No i tak się zastanawiam, kurczę, to jest ciężko, ciężko wybrać, no bo to trzeci raz to już nie jest takie ho, ho, ho. Mnie się bardzo, powiem wam, też rosyjskie imiona podoba, podobają i pamiętam taki, nie wiem, bajka do dzieci była o takiej jakiejś księżniczce Anastazji. Ojej, zafascynowana i no, tylko to jest właśnie dłuższe imię też, nie? A, też trzeba o tym pomyśleć i o później o jakimś zdrob-, zdrobnieniu, no nie wiem, nie wiem. Dobra, kochani, ja chyba się będę z wami żegnać. Nie wiem, czy ten mój mąż jeszcze przychodzi, ale jest jeszcze dużo do sprzątania. Musimy, e, w ogóle tamte... Pokażę wam, o ile mi się uda, bo ten stojak mój nawala. Tamte krzesła trzeba wyprać. Dzieci tak ufajdały je. E, mamy taką tą maszynkę małą, e, do prania, no ale... E, w sumie ona jest dobra, ale to wiecie ile to, to też zachodu, nie? Ale trzeba to wyprać, bo to wszystko ten brud, one tam jedzą, plują, kurde groszki lecą, jakieś kurde inne świństwa. Dobra. E, dzięki, że obejrzeliście ten krótki vlog. Mam nadzieję, że krótki, e, nie wyszedł za długi. Cześć kochani, kolejny dzień. Dzisiaj o poranku postanowiłam, że nagram takiego vloga. Dzisiaj co jest? czwartego lipca? Święto?
Tak.
No, także ja wyglądam tak no, o poranku, dalej jestem w ciąży.
Maja going finger.
Będziemy zaraz jeść śniadanie. Oczywiście Maja mówi po angielsku. Tak, Maja mówi po angielsku?
Nie. To jest gorąco.
Nie.
Gorąco, tak. Okej.
I want, I want water.
Okej, okej, spoko. Co jemy? Śniadanko, tak? Julia, smakuje? Dobra jajeczniczka? Fajnie. Maja oczywiście dużo rzeczy nie lubi. My dalej w trakcie sprzątania. Podasz mi masło?
Maseło.
Margaryna, taka jogurtowa ona jest, nie?
Mm.
No, jest pycha.
Maja też jajko.
Ja też.
A Maja co pokazuje? Pokazuje, co to jest?
To jest, to jest księżyc.
Szybko.
To jest moon.
Tak more.
Maya, this is Julia!
Zapniecie.
Maya also balloon.
No a co to jest? Tortilla chyba, tak? Maja, tortilla?
The blue white.
Blue i white.
Says that my blue white. Stop it!
Tu, są, tu jest jeszcze Mariusz sałata. Nałóż sobie sałatę.
Okej.
Co ty robisz?
Akash Maya also balloon.
No, Maja zaraz dostanie po tyłku chyba.
Nie, my oczy bolą.
Dlaczego bijesz Julię?
Nie, my oczy bolą. Amia.
No, Maja pójdzie chyba pod ścianę postać chwilę.
Nie, moje oczy bolą.
Teraz mnie bolą uszy, bo Maja krzyczy.
Nie, moje oczy bolą.
No, my dalej sprzątamy.
Moje oczy bolą.
Mariusz zawsze pakuje do buzi całą kanapkę.
Moje this green. And oczy bolą. I oczy bolą.
Nie.
Oczy bolą Maja.
Moja kanapka, a dzisiaj będę robić ten shepherd pie według Gordona Ramsaya, ale niestety chyba nie mam wina czerwonego.
Maja oczy bolą. Nie. To ja tam.
Co ty, Julia, robisz? Spadniesz. Okej. Słuchajcie, butelki wsadzone, wszystkie, które mogłam znaleźć. Butelki do karmienia. Jak widzicie, różnej firmy, Avent, Spectra i nawet tej Medeli. Wiem, że można wyparzać ogólnie też w zmywarce, ale ja będę to robić, wiecie co, dezynfekować, sterylizować w tym moim sterylizatorze. No, dużo tego. Kurde, bardzo dużo. No, kochani, e, wózek wyciągnięty, wymyty, wszystko w środku jest poprane. E, w tym płynie, co dla noworodków powinno się właśnie prać. E, słuchajcie, ten wózek ma, ja nie wiem, ponad cztery lata. No tak, ponad cztery lata, e, bo Maja ma cztery lata. E, tutaj jedynie mi się zrobiło takie jakieś odbarwienie, wiecie co, będę kombinować, żeby to jeszcze zmyć, ale to było też prane. No jest, y, ogólnie ten wózek jest fajny, wiecie co, i naprawdę nie było żadnych uszkodzeń z nim. E, to jest firma Roan Bass chyba, o ile dobrze pamiętam, i cztery lata temu to chyba koszt był tysiąc dwieście złotych, czy jakoś tak, ale chciałam z Polski, po prostu zwyczajnie mi się nie podobały te tutaj, wiecie, te amerykańskie yy, wózki. Słuchajcie, jest druga część spacerówki, która jeszcze nie została umyta, no bo to jest na większe dziecko już, nie myta, nie prane, nic. I jeszcze mamy, słuchajcie, fotelik, który naprawdę gdzieś jest zakopany w tym, w garażu, bo widzicie, dalej sprzątam.
Ech, naprawdę dużo tego jest. E, przed chwilą była trauma na górze, bo musiałam dzieci zmusić, żeby, żeby po prostu e, posprzątały swój pokój. No, jeszcze tą torbę znalazłam, słuchajcie. E, torba e, do wózka. Co mi się podoba właśnie, że na dole jest, e, wiecie co, e, taki pojemnik jakby na różne rzeczy, plus jeszcze właśnie ta torba, mm, czyli super. Naprawdę bardzo fajny wózek, wygodny i wiecie co, on się fajnie prezentuje, a nie kosztował jakąś masę kasy. E, ja Wam postaram się podlinkować e, ten wózeczek, ale jest naprawdę cudo, nic się nie uszkodziło. Słuchajcie, tak jak czytałam niektóre opinie z innych firm, co, że tam jakaś rama się urwała czy coś, a tutaj absolutnie, absolutnie nie. I, i no, nie wiem. On mi wpadł w oko i po prostu, no trzecie dziecko już e, będzie woził. Ten wózeczek naprawdę jest fajny. Wiecie co, y, jeszcze takie coś chciałam Wam powiedzieć. Jedyny minus w tym pakiecie, bo y, to był wózek, ta spacerówka plus właśnie fotelik. My mieliśmy problem przy drugim dziecku tutaj w Stanach z tym fotelikiem, bo wiecie co, to było jakieś jeszcze stare zapięcie, gdzie się tylko tutaj zapinało, a nie na klatce piersiowej i jak Julię urodziłam, nie chcieli nas wypuścić po prostu ze szpitala <laughs> zwyczajnie, bo nie było tego klipsa. No, Mariusz próbował to dokupić online, ale wiecie co, jakoś to nie pasowało. Także my, my kupiliśmy w ogóle inny teraz fotelik dla tego trzeciego dziecka, ale to Wam zaraz pokażę. No, tak wygląda, wiecie co, ten fotelik. Ja teraz go dosłownie wyciągałam z folii dla tego naszego trzeciego dzidziusia firmy Chicco. Nie będę dawać żadnych, wiecie co, rekomendacji, bo nie wiem, my jeszcze go nie przyczepialiśmy, bo jest jeszcze czas, musimy auto w ogóle wyprać. Wiecie, no, <laughs> dużo rzeczy jeszcze. No, ale mi się wydaje bardzo fajny. On był z tych troszeczkę droższych, sto pięćdziesiąt chyba dolarów zapłaciliśmy. Ale on ma, wiecie co, tą właśnie taką platformę. Takie, no taki już chyba standard, co teraz robią. I tylko się wypina i wpina ten fotelik. A my wcześniej niestety nie mieliśmy tego właśnie w przypadku tego wózka. No. Także było upiornie ciężko, bo wiecie co, jakoś dziwnie się przyczepiało ten fotelik. No, myślę, a z taką platformą to jest o wiele bezpieczniejsze też dla dziecka. No, a u mnie co? Ja zaraz będę musiała gotować. U mnie dzieciaki się drą. Dobra, to robimy tego sheparda pie.
Według przepisu chyba Ramseya. Zobaczymy. Okej, kochani, moja załoga jest u góry. Ja będę teraz przygotować, te, przygotowywać tego shepherd pie, ale nie będę robić tak jak e, dokładnie wedle przepisu chyba tego Ramseya, bo wiecie co, nie mam czerwonego wina. My ogólnie bardzo, no nie wiem, chyba tylko na Sylwestra pijemy jakiś alkohol i może nie wiem, na, na święta, a ja to już w ogóle, e, już nie pamiętam ile lat nie piłam alkoholu. Kupiłam taką dużą pakę mięsa mielonego, ale wiecie co, to, to nie jest jakiś vlog o gotowaniu, nie będzie, ale chciałam wam pokazać mniej więcej, jak go się robi, czyli wiecie co, ja sobie wezmę jedną czwartą chyba tego mięsa, a później co, trzeba będzie zetrzeć troszeczkę, wiecie co, marchewki obranej, cebuli, a to tak do smaku i ząbek chyba, czy tam dwa czosnku, wiecie co, ja zobaczę, bo ja to tak robię, tak szczerze, na oko.
No, Mariusz, degustuj. Oczywiście to jest shepherd pie według Iwonki. Gorące, nie?
Bardzo smaczne jest to danie.
Ty co, w robota się zamieniłeś?
Tak. Nie no, sztucznie ma być, nie? Jak ci beznadziejni aktorzy ściągnięci z ulicy, nie?
Ale jest dobre, jest na słoność.
Nie, jest dobre na słoność, nie?
Bo ja jeszcze wierzch y, soliłam, wiesz, i pieprzyłam i dałam parmezanu. Bo ponoć parmezan dodaje takiego złotego koloru, tak jak to Ramsey powiedział. Ale nie miałam tych niektórych właśnie rzeczy, bo wina tego czerwonego nie miałam, tego oyster sauce, jak to się nazywa po polsku w ogóle?
Oyster to chyba masz małże. A czy jest wiele rodzajów jakichś tam skorupy, ostrygi czy małże, czy...
Ostrygi chyba.
Nie znam się za bardzo, nie?
No.
Myśmy kupowali te mrożonki tylko z tego, nie? <laughs>
Yy, z Aldiego, nie?
Mhm.
I z Aldiego były najlepsze.
Potem z takiego Walmartu, pseudo Tesco. Oczywiście tyle ziemniaków. I na samym dnie, tak jakby ktoś wypluł trochę mięsa.
Ja to w sumie to, wiesz co, tak na oko robiłam.
A dobrze wyszło, nie?
Także.
Shepherd pie wołowinowy, a powinno być starego barana.
Z rakiem krtani, ale no.
Ja zwykle kupuję mięso właśnie wieprzowo-wołowe, ale akurat w Aldim byłam, nie? Taka wielka paka, nie wiem czy tam z trzy kilo tego mięsa, resztę zamroziłam, ale to tylko wołowina. Trochę dużo tłuszczu było, więc musiałam odcedzić, wiesz, na durszlaku.
A tam w sumie nie pamiętam, czy właśnie odcedzali cokolwiek, bo to tak trochę pływało w tym jednak, nie?
No. Dobra. Ja nie wiem co dalej, bo ja jestem wyrypana.
No, będę musiał pracować nad moim kanałem, nie? Dzieciałowym.
Mariusz wpadł na pomysł, że będzie dzieci kamerować, tak?
No. Przez żaluzję z drugiej strony.
Dobra.
Sąsiadów będę kamerował też.
Dobra. Ile dzisiaj stopni jest w ogóle?
trzydzieści osiem i pół.
Kurde, dlatego ja wolę nie wychodzić na razie.
<clears throat> Dzisiaj jest to święto narodowe, święto niepodległości w Stanach. No to wszyscy nawaleni. Na, na basenie, nie?
Na basenie, no kurde, trzeba raport dać im jakiś. To nie powinno tak być. Jeszcze zresztą ktoś się utopi czy coś.
No na pewno. A czy wiadomo, nie przynosili piwa ze sobą ani nic, nie? Ale waliło... Nie, że wódą, bo oni tutaj wody za bardzo nie piją.
A czarownicy nie było?
Była jedna z nich, ale nie ta, nie ta główna, nie? Na czele.
To powinna dać właśnie raport. Ała, kopie mnie dziecko. Muszę się chyba położyć.
Może ludzie w ogóle sobie pierwszy raz widziałem tam są, nie? No, ciężko powiedzieć.
No, dobra. To kończymy. Ja ciebie już nie będę nagrywać. Powiedz papa.
Pa, pa.
No kochani, czas przyszedł na odpoczynek chwilowy dla mnie. Nie wiem, może pięć minut mi się uda, uda odpocząć, chociaż już słyszę za drzwiami właśnie Julia płacze, mama, mama. E, ona nie lubi być daleko ode mnie. E, słuchajcie, możecie skorzystać z tego przepisu. Ja robiłam go tak po prostu, e, wiecie co, tak na oko, według siebie. To jest taka jakby zapiekanka ziemniaczana z mięsem wołowym. E, ale jest według mnie smaczna. Jest to dobre, sycące. Czy zdrowe, czy takie jakieś light, no na pewno nie. Chociaż ja odcedzałam, słuchajcie, ten tłuszcz później po tym smażeniu, bo w tym mięsie było dosyć dużo tego tłuszczu. No, ja w ogóle odpoczywam na łóżku, nie ma pościeli, bo piorę, wiecie co, sobota sprzątanie. Tutaj jest to święto, będą fajerwerkami e, szaleć e, dzisiaj pewnie do pierwszej w nocy. Bo to jest ich święto, to narodowe, to święto niepodległości oczywiście. To nie jest polskie, ja to tam, wiecie co, mogę tam z dziećmi jakąś tą a, sztuczny ogień odpalić i, i to wszystko. E, dobra, będę kończyć. Będę kończyć, bo mam jeszcze dużo roboty. E, dziękuję za wasze komentarze, dziękuję, że się odzywacie do mnie, jest mi bardzo miło. E, chociaż, wiecie, no jest mi ciężko odpisywać od razu, od razu. No, a, ale staram się też oglądać, jak mam jakiś, wiecie co, chwilkę, te wasze kanały czasami po prostu oglądam, muszę zastopować, wiecie co, potem znowu powracam, no tak jest, dobrze. Buziaki dla was, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się zdrowo. E, mam nadzieję, że w Polsce jest podobna <laughs> pogoda.
Że możecie skorzystać, bo ja tej pogody akurat to już mam dosyć. Dobra, to papa.